Hejka, witam Was w pierwszym moim filmie na tym kanale, bo prowadzę go razem z Kht._nala, więc yy, tak. Yy, to jest pierwszy film i pierwszy film jest taki, że widzo-, yy, obserwatorzy z Instagrama decydują o moim treningu. Yy, było pierwsze głosowanie, czyli yy, czy mam iść w teren, czy, yy, czy skoki. Wybraliście teren, więc jestem w terenie. Sobie chodzę. Później już mam, od razu powiem drugie głosowanie. To było, mm, czy mam iść, czy mam, czy teren ma być czterdziestopięciominutowy, czy półtorej godzinny. Wybraliście czterdzieści pięć minut. To jest jeziorko, oczko wodne takie. Więc wybraliście czterdzieści pięć minut, więc e, będzie ten teren trwał czterdzieści pięć minut. Aktualnie jest, e, nie powiem wam teraz, ale już jestem te dziesięć, piętnaście, no w sumie dziesięć pięć minut. E, będę do piętnastej czterdzieści pięć jakoś, bo było, bo o piętnastej e, byłam, e, akurat, akurat wychodziłam, więc tak ogólnie to mm, tu widać sarenki są, więc fajnie, fajnie. Przejdę sobie może tam gdzieś w lasek taki mniejszy. Pochodzę sobie tam, więc no. E, jak, e, jak co, to jestem z, w terenie z moją ukochaną calineczką. E, jest w halterku, dlatego że ogłowie, e, które zamówiłam, już, już jest prawie skończone, więc muszę jeszcze trochę poczekać. Ale tak to no, e, te, więc e, to jest taki początek i e, odezwę się do Was jeszcze, jak gdzieś będę tak bardziej ciekawym miejscu. To był, jest taki począteczek, więc e, tak. E, więc e, no, to odezwę się do Was z ciekawszym. Już dopiero dziesięć sekund przeszłam i zobaczcie. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale jeszcze jakiś ptak leci i tak hałasuje, ale tu jest takie kółko wychodzone przez konie. Widać tu podkowy, w ogóle wszystko widać tutaj. Jest takie duże koło. I właśnie, bo my mamy sąsiadów z końmi tam gdzieś, tam są. E, I po prostu widać, że sobie wzię- znaleźli takie miejsce i zrobili sobie tutaj kółko do chodzenia. Więc może z dwa kółka przejdę, albo nie, może pójdę tam na tą górkę. Więc, e, o, tam jest jakieś jeziorko chyba. Oczko wodne, no. To ja je ominę dla bezpieczeństwa. Hejka, już jest ogólnie jakoś e, Ta piętnasta czterdzieści, więc y, zaraz będę wracała. Abym chciała jeszcze ten filmik dzisiaj zmontować, ale okej. Okay. Tu jest, jestem już akurat w takim jeziorku. Bliżej może tu podejdę. Y, może nie więcej dla bezpieczeństwa. No więc tak, tu jest takie jeziorko, tam są konie i tam też są dwa jeziorka. Więc yy, no, ja już sobie powoli wracam. Muszę przedrzeć się przez błocicho. Później już będę szła polem, tam gdzie szłam na początku. No właśnie, bo tam byłam w lasku, ale tam trochę nagrałam, ale w sumie nic ciekawego tam nie było oprócz tego, e, tego kółka, tego do jazdy konnej prawdziwej. Więc e, ogólnie no, e, muszę się przedrzeć przez to. Więc tak, e, może tu, ojej, fuj. Jak wrócę do domku, to sobie jeszcze biorę buty na e, takie bardziej trampki do skoków. Poskaczę sobie trochę. Więc... E, e, a, fuj. Ochyda. To tak się prezentują moje buty. Dobrze, że wzięłam te, bo chciałam wziąć normalne takie moje do skoków, takie adidaski fajne. I y, jednak się zdecydowałam na to, ale nie wiedziałam, że to aż takie błoto będzie. Myślałam, że prawie wcale już nie będzie. Dobra, może wytrzyjmy to. Dobra, jakoś to wytarłam. O, aż tu pójdźmy. E, więc no, będzie bliżej. Ja już muszę skręcić tam na pole, więc e, chyba będę musiała znowu się przez to błoto przedrzeć. Oj, kochana. Okej. Okay. Mm. Sukces, jestem już tutaj. Ogólnie, okej, tu już nie ma takiego błota. Więc no, dzisiaj, y, ale fajne przejście. Tu jest drzewko i tu jest drzewko, a my przechodzimy tutaj środkiem. <laughs> Więc to super. Właśnie, no, no to wtedy, wtedy um, idę i yy, zobaczycie, jak już będę w sumie, już jestem tak blisko pola. A ja muszę tamtym polem wrócić do domu. Mam jakieś dziesięć minut drogi. No to trochę dłużej będę, ale trudno. Yy, już będę mogła wam yy, powiedzieć następne losy już na to, co wybraliście. Nie los, tylko to, co wybraliście na polu. Więc jak już tu wejdę... Chwilka. Okej, już jestem, wejdę na pole.
Okej. Weźmy sobie kartkę. Kartkę. Na chwilę stańmy. Okej. Mm-hmm. Już. Dobra. Było tak. Pierwsze to było skoki, a teren. Wybraliście teren. Później, jeszcze wam tego nie mówiłam, czy było po terenie skakać z drągi, wybraliście tak. Później teren czterdzieści pięć minut, trzy godziny i pół. Było czterdzieści pięć minut. Jaka wysokość drążków? trzydzieści czterdzieści czy dwadzieścia trzydzieści? Wybraliście trzydzieści czterdzieści. Później, czy po treningu mam y, rozstępować y, ro, y, czy po treningu mam się rozstępować? Wybraliście tak, więc y, no. To są wszystkie. I y, jak wrócę, to będę przebiorę buty, wezmę przeszkody, takie trzydziestki, czterdziestki i będziemy skakać. No i kartka zasłoniła, więc yy, no. Więc no, jakieś krótkie ujęcie nagram. No to hejka, już jestem ogólnie w ogrodzie naszym i przyniosłam sobie przeszkody. Mamy czerwoną, granatową, e, pomarańczową i zieloną, czyli takie niższe. Okay. No to jest trzydzieści, to jest trzydziestka, nie? No to tu poskaczę te najniższe, a tu tą średnią. Przykładowo, a tutaj tą drugą, więc no coś w tym stylu. E, no więc e, sobie poskaczę jeszcze wam coś na... Dobra, to już będzie koniec. Tu już jest calineczka e, rozebrana. Teraz sprzętu już, już sobie siedzi, bo to kończymy już odcinek. E, myślę, że, mm, myślę, że wam się podobało. Też, e, no i e, zapraszam też na moje inst- mój Instagram, e, Khytyreja, i jak chcecie jakiś sprzęcik, e, to na przykład taki kantarek lub coś w tym stylu, to e, te, wpadajcie też do Khytyreja Shop. E, więc tak, um, dziś, z dzisiaj to na tyle, więc e, w sumie pa pa!